Dobry wieczór. Ja witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Drodzy widzowie, zapraszam Was dzisiaj na kolejne spotkanie. Porozmawiamy sobie, jak zregenerować organizm ludzki. Czy to jest proste, czy to jest trudne? Dzisiaj na ten temat porozmawiam z człowiekiem, który od wielu lat zajmuje się tą tematyką, jest specjalistą w tej dziedzinie. Poniekąd z pokolenia na pokolenie odziedziczył, współtworzy, rozwija duże centrum, które znajduje się tutaj na Dolnym Śląsku. Akademia Medycyny Regeneracyjnej, bo właściwie o tym rozmawiamy od kilku odcinków. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Państwu kolejny temat związany z naszymi relacjami z bliskimi, z rodziną. Często to właśnie przekłada się również na sprawy zawodowe. A w jaki sposób, to o tym porozmawiam z moim gościem, a jest nim Aleksander Haretski. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.